Miniony tydzień upłynął mi pod znakiem doom scrollingu oraz streamów charytatywnych dla Ukrainy. Przez ostatnie siedem dni udało nam się zebrać prawie pięć tysięcy dwieście złotych, ale na tym nie kończymy. Każdy, kto od piątku przez najbliższy tydzień wpłaci dowolną kwotę na zbiórkę, ma szansę otrzymać ode mnie ten oto prespak z Gran Turismo siedem oraz coś, co dorzucę ekstra do paczki. Czasu na wpłaty zostało niewiele, więc radzę się spieszyć i przypominam, kwa-, każda kwota się liczy. Link do zrzutki znajdziecie na ekranie, jak i w opisie filmu, a więcej szczegółów w moim poście na Twitterze, do którego odnośnik znajdziecie poniżej. A teraz zapraszam Was na przegląd newsów minionego tygodnia. Minęła godzina osiemnasta, serwus Ferajna. W najbliższych kilku dniach niestety nie doczekamy się żadnych ciekawych premier. Jeśli się mylę, to koniecznie poprawcie mnie w komentarzu. Za to abonenci Xbox Game Pass mogą liczyć na prawdziwe perełki, zaczynając od takiego Kentucky Route Zero, pokręconej przygodówki, która zabierze Was w podróż przez masę rozmów i fikcyjne lokacje w tytułowym stanie Kentucky. Jeśli jednak tysiące linii dialogowych nie są Waszym konikiem, to będziecie mogli sprawdzić swoje zdolności w koszeniu trawy. Dzięki Lawn Mowing Simulator będziecie mogli wjechać na wirtualne trawniki jak dzik w chrust. Z podobnym impetem przyjdzie Wam kasować przeciwników w jednej z najlepszych gier zeszłego roku, Strażnikach Galaktyki, o których mówiłem w poprzednim odcinku. Te trzy produkcje zadebiutują w usłudze Microsoftu już za trzy dni, dziesiątego marca, więc szykujcie miejsce na dyskach. Dla każdego znajdzie się coś miłego. A przechodząc teraz płynnie do sekcji komentarzy. W komentarzach pod ostatnim odcinkiem słusznie wyprowadziliście mnie z błędu związanego z braniem czegoś na tapetę, a raczej na tapet. Sekcja co na tapecie pozostaje więc bez zmian, jeśli chodzi o nazewnictwo, bo idealnie wpisuje się w to, co jest w niej zawarte. Ale jest jeden komentarz, do którego bardzo chciałem się odnieść. Marek Przygocki napisał: Nigdy nie sądziłem, że coś może mnie jeszcze tak wciągnąć. Polecam sprawdzić dwa tytuły, Vampire Survivors i Heroes Hour. No i dzięki Markowi ten scenariusz prawie by nie powstał. Kupiłem Vampire Survivors i przepadłem. Niesamowity gameplay loop i syndrom jeszcze jednej gry sprawiają, że naprawdę trudno mi się było od tego oderwać. Bardzo serdecznie polecam, gra jest dostępna na Steamie za jedenaście złotych, no grzech nie kupić. Za to bardzo zgrzeszyło Polyphony Digital, które ceny na swoje mikrotranswa-, mikrotransakcje w swoim najnowszym dziele Gran Turismo siedem ujawniło dopiero po premierze. Mówiłem w ostatnim materiale, że czwartego marca będzie świętem fanów motoryzacji i wyścigów, ale jednak się myliłem.
To zdecydowanie święto chciwości. Weźmy pierwszy z brzegu przykład. McLaren P jeden G T R szesnaście kosztuje trzy miliony i sześćset tysięcy kredytów. Jeśli nie chcecie grindować, bo chciałbym zauważyć, że nie możecie już sprzedawać zdobytych wcześniej aut w zamian za walutę w grze, to musicie zapłacić około sto dziewięćdziesiąt złotych. Dużo, co? To wyobraźcie sobie, że na wcześniejszych pokazach mogliśmy zobaczyć super limitowaną furę za dwadzieścia milionów kredytów i za nie przyszłoby Wam zapłacić blisko dziewięćset złotych. Mam nadzieję, że deweloper jednak ogarnie kuwetę, bo to jest gruby żart przypominający mi najczarniejsze lata E A. Czyli w sumie to nie muszę sięgać pamięcią tak daleko. Na chwilę jednak chciałbym cofnąć się do lepszych czasów, ale dla Ubisoftu. Pamiętacie jeszcze o Settlersach? Ja mam do tej serii ogromny sentyment. Cały czas posiadam w swojej kolekcji Big Box z trzecią jej częścią. Dlatego nieprzerwanie od lat czekam na kolejną odsłonę, która, mam nadzieję, przywróci tej grze dawny blask. Niestety okazało się, że reboot nie spełnia swoich założeń i twórcy po otrzymaniu niezbyt pozytywnego feedbacku z zamkniętej bety postanowili ponownie opóźnić premierę. Ja ten tytuł miałem okazję zobaczyć na Gamescomie w dwa tysiące osiemnastym roku jeszcze i od tamtego czasu czekam, ale no cóż, coś nie mają szczęścia ci Settlersi, mam jednak nadzieję, że to już ostatnia prosta. Na pewno jest to ostatnia prosta dla remake'u House of the Dead. Już siódmego kwietnia będziemy mogli wrócić do tej strzelanki na szynach i rozwalać zombiaki i wszystkie inne potwory, które staną na naszej drodze. Gra wygląda świetnie i nie mogę się doczekać premiery. Nie mogę się też doczekać, aż wam opowiem, co u mnie na tapecie. Zapraszam. Niby taki duży ten stół, a jednak zawsze mam problem, żeby na nim pomieścić takie wielkogabarytowe rzeczy. Otóż, kochani, w końcu wleciały do mojej kolekcji, i to dosłownie, bo prosto z odległej galaktyki, dwa zestawy Lego. To jest oczywiście Luke Skywalker Red five a, i hełm Mandaloriana. Byłem ciekawy, jak duże są te rozmiary. Nie zbierałem, to znaczy jak duże są te zestawy. Nigdy nie zbierałem takich właśnie tych głów Lego. I to jest moje pierwsze, pierwszy kontakt z tym, więc dlatego od razu, jak tylko przyszedł, to złożyłem Red five i tak oto wygląda. Nie jest to zbyt duże.
That's what she said.
Tak może zestawię to z laptopem. Nie wiem, czy to daje wam jakieś porównanie. E, tak jak mówię, nie jest to zbyt duże, jak na tę cenę, za to się płaci chyba około trzysta złotych za zestaw. Uważam, że to jest trochę dużo. E, Mandaloriana jeszcze nie składałem, ale może złożę go jeszcze dzisiaj. Zobaczymy, zobaczymy. Fajne zestawy, będę się zastanawiał dru-, dwa razy następnym razem, jak będę miał kupować takie, i bo jest jeszcze parę innych zestawów, które chciałbym kupić.
I uważam, że no, te pieniądze jednak trzeba trochę oszczędzać. Dlatego też w kolekcji w tym roku nie pokazuje się tak dużo, bo zwyczajnie uważam, że czas na wydawanie trochę się skończył i teraz myślę, że lepiej już było. Ale co do tego, co lepiej już było, to słuchajcie, lepiej już było z moim czasem, jak nie poznałem Vampire Survivors, bo gra jest absolutnie fantastycznym uzależnieniem. Totalnie. To jest, wspominałem o tym chwilę wcześniej, to jest tak prosta gra, w której po prostu wcielamy się w łowcę wampirów. No, to może być zaskoczeniem po tytule, ale mógł się ktoś tego nie spodziewać, ale tak, wcielamy się w łowców wampirów i walczymy z hordami przeciwników na mapie. Jedyne, do czego się ograniczamy tak naprawdę, to ruszanie się. Bo nasza postać atakuje automatycznie, tak naprawdę tutaj jest odwrócona konwencja Bullet Hell, bo nie my unikamy tych pocisków, tylko przeciwnicy, no oni też w sumie nie unikają pocisków. Ale to jest mimo wszystko odwrócenie tej konwencji, tylko że właśnie nacierają na nas takie grube fale, więc tutaj mamy taki survival połączony z Bullet Hellem. Fantastyczna gra. jedenaście złotych za to. Mam nadzieję, że zobaczymy to na Switchu. Uważam, że bardzo fajnie by się sprawdziło. Bo akurat myślę, że na dużych konsolach to chyba niekoniecznie. Nie wiem, gralibyście w Vampire Survivors na dużym ekranie, na dużych konsolach? No nie wiem, ja, ja jakoś tego nie widzę. Dla mnie Switch jest idealną konsolą do takich gier. Ale to by było na tyle, jeśli chodzi o to. No oczywiście Gran Turismo siedem też wpadło do mojej kolekcji, że ten, w tym press packu, który również otrzymałem od PlayStation, nie było kodu, bo kod otrzymałem wcześniej, kod już wykorzystałem. Także w tym press packu nie ma kodu na grę. Jest koszulka, jest smycz i jest taki ładny, pokażę go, żeby nie będę go wyjmował, bo to nie jest mój tak naprawdę, trafi do szczęśliwej osoby, która, którą wybiorę z tych wszystkich wpłat na Siepomaga. Więc to wszystko trafia do tego szczęśliwca, szczęśliwczyni, którzy zostaną wybrani. No. I to tyle, jeśli chodzi o to, co pojawiło się u mnie w kolekcji. Miało być jeszcze Triangle Strategy, ale nie dotarło. Dystrybutor chyba pomylił dni wysyłki i pewnie dotrze w momencie, w dniu, w którym oglądacie ten materiał. Także nie mam fizycznie możliwości pokazania tego tutaj, ale wyobraźmy sobie, że oto trzymam właśnie Triangle Strategy, które pojawiło się w mojej kolekcji. I teraz znika. Puf. E, Z takich ciekawszych rzeczy, bo myślę, że to będzie zdecydowanie ciekawsze, oglądałem nowego Batmana. Ja wiedziałem, że to będzie dobry film. Tak jak pisałem na Twitterze, wiedziałem, że to będzie dobry film, nie sądziłem, że będzie aż tak dobry. Wszystkie kreacje aktorskie mnie zaskoczyły bardzo pozytywnie. Zaskoczyło mnie to, ile nawiązań jest do komiksów, ile inspiracji jest branych z komiksów od samego Batman Year One aż po Son Tzu, Niesamowite. Jestem pod ogromnym wrażeniem tego, jak mroczne Gotham udało się stworzyć Reevesowi, reżyserowi znanemu chociażby z ostatnich części Planety Małp. Też jeden z absolutnie moich ulubionych, mojej se-, moja ulubiona seria filmów. Absolutnie polecam. Jeśli nie chcecie iść do kina, bo macie powody, nie każdy musi czuć się komfortowo w tłumie ludzi po pandemii, to poczekajcie na H B O Max. Film pojawi się za czterdzieści pięć dni bodajże w tej usłudze, a H B O Max pojawi się u nas już jutro, więc od jutra oglądamy Peacemakera. Nie mogę się doczekać. E, serial zebrał bardzo dobre oceny, będzie drugi sezon, oczywiście po tym, jak reżyser upora się z ostatnimi, e, Strażnikami Galaktyki, oczywiście tymi kinowymi. Skończyliśmy z Pauliną Superstore. I tak jak ostatni sezon trochę się ciągnął i był taki trochę nijaki, tak końcówka ładnie domyka całą historię i jestem ukontentowany. Trochę żałuję, że to jest koniec. Nie był to dla mnie taki koniec jak The Office, gdzie faktycznie tych emocji było dużo. Aczkolwiek tutaj też było ok. Ja od siebie bardzo polecam Superstore. To jest naprawdę fajny serial. Jeśli, zwłaszcza jeśli pracowaliście kiedykolwiek z ludźmi w jakimś sklepie, to będzie wam to na pewno dosyć bliskie. E, I w końcu też pojawiło się w V O D Ghostbusters Afterlife, czyli Pogromcy Duchów Dziedzictwo po polsku. Ja obejrzałem na Apple T V, na iTunes kup-, wypożyczyłem ten film. Rewelacja! Jak dla mnie super. Właśnie na taką kontynuację Pogromców Duchów czekałem od lat. Bardzo mi się podobało. Tutaj zagrało mi wszystko i ci główni bohaterowie w trochę młodszym, to znaczy no w trochę młodszym wydaniu, no to jest nowa generacja tak naprawdę, jak sama nazwa wskazuje, to jest właśnie dziedzictwo. Rewelacja. Bardzo mi się podoba, bardzo polecam, nawet wypożyczyć i obejrzeć sobie. Ja uważam, że jest super. Jeśli wy widzieliście, piszcie w komentarzach koniecznie, bardzo chętnie poznam waszą opinię. Pamiętajcie, że najlepsze komentarze wyciągam w każdym następnym odcinku, tak jak to miało zresztą miejsce dzisiaj. A takim pytaniem, które zadam na końcu tego materiału, e, myślę, że tutaj wy-, pójdziemy akurat wyjątkowo filmowo, czyli, e, jaki film z Batmanem uważacie za najlepszy i dlaczego? Jestem bardzo ciekawy. Ja oczywiście to pytanie pojawi się pod tym filmem jako przypięty komentarz i ja też za jakiś czas wrzucę swój, albo w następnym odcinku swoją odpowiedź. Nie chcę tutaj, y, jakoś wpływać na jakikolwiek wybór, dlatego najpierw chcę Was posłuchać. E, no dobrze, kochani, ale to by było na tyle. Ostatnią taką zapowiedzią, nowością, komunikatem jest to, że w tym miesiącu, w marcu, streamy na Twitchu wracają do takiego harmonogramu dwa razy w tygodniu. Będą to wtorki i czwartki. Także dzisiaj streamu nie ma, ale we wtorki i czwartki widzimy się. Oczywiście jak będzie premiera Kirby'ego, to wtedy widzimy się przez, naj-, przez trzy dni, bo to jest piątek, sobota, niedziela. To nawet jak wydawca się nie poradzi sobie z wysyłką na czas, to po prostu kupię to cyfrowo, a fizyczną kopię rozdam w konkursie.
Ale jest zaplanowana promocja na Twitchu, więc widzimy się wtedy. Ale nie tylko wtedy. Widzimy się także jutro na streamie. Będzie można pogadać o wejściu H B O Max do Polski chociażby. Także zapraszam. Godzina dziewiętnasta, wtorek, czwartek. Widzimy się na streamach. A ja póki co, kochani, życzę Wam przede wszystkim dużo spokoju, dużo zdrowia. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli materiał Wam się podobał, standardowo łapeczka w górę, komentarz i subik z dzwonkiem. Och, nie wierzę, że to mówię. Ale ostatnio trochę stoimy w miejscu, jeśli chodzi o to, także muszę chyba trochę Was zachęcić. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia na kanale już wkrótce. Trzymajcie się i bądźcie w zdrowiu. Serwus. Dziękuję wszystkim patronom za wspieranie rozwoju kanału, zwłaszcza Mir, Defomirowi, Artdiverowi za bycie wspornikami na poziomie Platinum. Możecie być jak oni i wspierać kanał poprzez YouTube albo Patronite. Szczegóły znajdziecie w opisie.